Na pokładzie swojej małej łodzi Micio Wuksanowicz obwozi turystów po malowniczym mieście Budwa. Czarnogóra jest popularnym miejscem wypoczynku, a od czasów wojny na Ukrainie także miejscem schronienia dla wielu Rosjan. Czy to oni są właścicielami jachtów w jego macierzystym porcie?
Tačno nagađanje, jer se ne zna definitivno vlasnik, ali ima dosta i naših vlasnika, tako da ne, ne bi, to je neka fama sad, Rusi, Rusi, ali ne, ovdje ne.
To są tylko spekulacje. Właściciele nie są znani, ale jest tu wielu Czarnogórców, więc... Pojawiły się plotki. Rosjanie, Rosjanie. Ale nie tutaj. Jeśli już, mówi Wuksanowicz, to jachty superbogatych Rosjan mogą cumować w Tivat, kilka kilometrów stąd na północ. I rzeczywiście, w luksusowej marinie Porto Montenegro zacumowanych jest kilka megajachtów. Ten akurat o długości sześćdziesięciu pięciu metrów należy do ukraińskiego oligarchy, na którego U S A nałożyły sankcje. Jednak oficjalny rejestr ujawnia, że co trzeci jacht zarejestrowany w Czarnogórze należy do Rosjanina. Większość z nich nie jest objęta embargiem. Wybrzeże Czarnogóry, a zwłaszcza małe miasto Budwa, jest popularne wśród Rosjan od dziesięcioleci. Region jest im bliski historycznie, a także językowo. Duksanowicz pokazuje nam Duklię zbudowaną przez Rosjan o rzut kamieniem od Budwy.
Tako da je jedno onako dosta fino naselje, dosta je skupo, kažu da je negde oko osam do devet hiljada eura metar kvadratni, znači to negdje apartman dođe oko milion.
To bardzo atrakcyjna lokalizacja, dość droga. Mówi się, że metr kwadratowy kosztuje tu od ośmiu do dziewięciu tysięcy euro. Mieszkanie może z łatwością kosztować milion. Tylko kilku mieszkańców czerpie zyski z wielkiego biznesu. Większość żyje z turystyki. Wielu jednak zauważa, jak zmienia ona ich życie i ich piękne wybrzeże.
Volila bi samo da je, da je čistije nešto.
Chciałabym, żeby było bardziej czysto.
Oni samo grade zgrade, a niko ništa nije posadio.
Wszędzie budują, ale nie sadzą roślin. Wszystkie tereny zielone zniknęły.
Svo zelenilo se ruši, a niđe ništa nije posađeno.
Czynsze są na niekorzyść najemców. Nie można już sobie na nie pozwolić przy normalnych dochodach. Czarnogóra przyciąga nie tylko superbogatych Rosjan. Wielu ucieka z kraju przed wojną Putina, jak Artiom. Podróżował po Tajlandii ze swoim przyjacielem, kiedy Putin ogłosił mobilizację.
In Russia, I can uh, say, uh, speak what I, uh, what happened in my mind and something like that.
W Rosji nie mogę otwarcie powiedzieć tego, co myślę.
And uh, because of some laws, because of uh, million reasons, and uh, it's Russia is unsafe place, and uh, it's clear to see.
Istnieją rygorystyczne przepisy, milion powodów. Rosja nie jest bezpiecznym miejscem, to oczywiste.
And uh, here I feel wow, like I don't know, like a fresh breath.
A tutaj? Czuję wow, to jest jak świeża bryza. Tu można oddychać.
You, you know, I can breathe in here.
When I was a child and I said that I wanted to live in interesting times, this is not what I have envisioned at all.
Jako dziecko mówiłem, że chcę żyć w ciekawych czasach, ale to nie jest to, co sobie wyobrażałem. Tak, to gorzka prawda.
So it's bitter, it's bitter, yeah, because I feel like uh, we've been robbed of a country with a future.
Czuję, że przyszłość naszego kraju została nam skradziona i nie jestem pewien, czy da się to naprawić, a z pewnością nieprędko. Artiom pracuje w salonie fryzjerskim, nie martwi się zbytnio o swoją przyszłość, ale czasami jest mu ciężko. Na przykład, gdy uświadamia sobie, że jego własna matka wierzy w propagandę Putina.
You know, my brain became, I know, stronger, and uh, I have a lot of stamina for, for changing my life and something like that.
W jakiś sposób stałem się silniejszy psychicznie i mam dużo determinacji, aby zmienić swoje życie. Wiem, że mogę zrobić wszystko, naprawdę, ale potrzebuję też wsparcia.
Support, and uh, people like me need support the same, and uh, we're, we are in the same boat, you know, in that, in that uh, ocean of the violence.
Ludzie tacy jak ja potrzebują pomocy, ponieważ w końcu wszyscy siedzimy na jednej łodzi w tym oceanie przemocy. To wszystko wydaje się być nieodczuwalne na spokojnym wybrzeżu Adriatyku. Podobnie jak większość Czarnogórców, Wuksanowicz nie narzeka na nowych współobywateli. Przeszkadza mu tylko jedna rzecz.
Oni nemaju tu ovaj, dovoljnu kulturu za more, za vodu, za izgoj ribe, za uopšte za sve na more što se dešava.
Nie mają żadnej kultury, jeśli chodzi o morze, wodę, ryby. Żadnego szacunku do tego wszystkiego, co zawiera morze. Mówi, że jego ukochana Budwa się zmieniła, ale ma nadzieję, że nie straci swojego uroku i piękna.